Czy są w Polsce takie potrawy, że ludzie mają różne opinie na temat, jaki powinien być ich konkretny smak? Myślę, że w Chinach największą kontrowersją jest słodkość i słoność. Przygotowałam dziś osiem rodzajów słodkich i słonych zongzi. Jest to specjalny deser podawany przy okazji Święta Smoczych Łodzi. Proszę Was, zostańcie sędziami i zdecydujcie, które zongzi wygra. Właściwie najbardziej lubię numer jeden. Dobrze komponuje się z cukrem, miodem i dżemem. Kiedy jem kleisty ryż, czuję aromatyczny zapach tych liści. Naprawdę nie wiem, jak nazywa się ten długi liść po polsku. To pewien rodzaj trawy rosnącej nad rzeką. I widzicie, ta linia, ta lina do owijania to także roślina wodna. Kleisty ryż numer dwa i trzy jest żółty i wygląda trochę jak proso, tak? I farsz składa się z czerwonych daktyli i różnych odmian fasoli. Ten żółty kleisty ryż ma bardziej szorstką konsystencję. Jedząc kleisty ryż można poczuć smak czerwonych daktyli tutaj. Fasola w numer trzy została zamarynowana w cukrze i jest już bardzo słodka bez cukru. Mm, czuję, że w farszu jest groszek, e, czerwona fasola, orzeszki ziemne i, i coś jeszcze. Farsz w numer cztery to pasta fasolowa. Dodano trochę kleistego ryżu do liści zwiniętych w stożek. Następnie włożono kulkę z pasty fasolowej wielkości piłki do ping-ponga, a na koniec wypełniono ją kleistym ryżem. Zamiast bardzo drobno zmielić fasolę, kucharz zachował część zmiażdżonych fasoli dla lepszego odczucia w ustach. Przepraszam. Do pasty z fasoli nie dodaje się dużo cukru. Najwyższa ocena pysznego chińskiego deseru to nie jest zbyt słodki, więc numer cztery to mój dotychczasowy faworyt. I teraz spójrzmy na cztery słone zongzi. I ryż użyty do zongzi numer pięć to czarny kleisty ryż, a farsz to duszona wołowina. Mm. Kleisty ryż został namoczony w mięsnych sokach, ale ta wołowina nie jest zbyt smaczna, trochę sucha i łatwo wchodzi między zęby. Mm, farsz numer sześć to żeberka, ale to jest za mała i nie mogę to znaleźć. Czy możecie zobaczyć? Możemy zobaczyć tłuszcz, tak. E, więc e, słodkie i słone zongzi powinno gotować się osobno. W rzeczywistym, e, w przeciwnym razie ich smak będzie bardzo dziwny. W numer siedem są dwa farsze, e, kasztany, kasztany i wieprzowina. I kasztany są bardzo słodkie, miękkie i delikatne w ustach. I w rzeczywistości to zongzi jest nadal wykonany z białego, kleistego ryżu. Ale ponieważ dodawane do ryżu są przyprawy, kolor staje się jasno-brązowy.
Już nie mogę zjeść więcej, ale przede mną niestety jest numer osiem, czyli największe zongzi. Z dużym kawałkiem boczku i y, siedem żółtkami. Jest to żółtko solone z kaczego jaja z większą ilością tłuszczu, dlatego jest bardziej pyszne. Istnieją również farsze o nietradycyjnych smakach, takie jak owoce, owoce morza, a czasami kucharze bezpośrednio formują lody w kształcie zongzi. Ale według mnie jest duże prawdopodobieństwo, że zongzi w tych wersjach nie są zbyt smaczne, więc nie chciałam kosztować tych smaków. Chociaż nie możecie posmakować tych zongzi, ale po obejrzeniu wideo i wysłuchaniu mojego opisu, chciałabym się dowiedzieć, które z zaprezentowanych przeze mnie zongzi według Ciebie jest najsmaczniejsze. Proszę o odpowiedź w komentarzu.